Cześć wszystkim, tu Weronika, witajcie z powrotem na moim kanale. Mam nadzieję, że święta spędziliście radośnie i w spokoju, i w zdrowiu. Tego Wam życzę również na nowy rok, mało zmartwień i wszystkiego dobrego. A dzisiejszy filmik jest czymś, co ponawiam po długim, długim czasie i coś, co uwielbiam. Jeśli jesteście ze mną od początku tego kanału, to wiecie, jak bardzo lubię rzeczy z drugiej ręki, z second handów, więc przygotowałam dla Was cały tutaj wieszak, a raczej stojak z wieszakami pełnymi takich bardzo przydatnych rzeczy, które dorwałam ostatnio w Łodzi. Jak wiecie, to jest miejsce, do którego wracam, żeby zdobyć dla Was tutaj znaleziska, pokaziska, żeby Wam pokazać coś, <clears throat> co będę nosić na co dzień i będę to wtapiać w stylizację dla Was w kolejnych filmikach. Więc zawsze jak jadę tam, czy do jakiegokolwiek lumpeksu, staram się brać rzeczy neutralne, ponadczasowe. Jedną z tych rzeczy już widzieliście w poprzednim filmiku, stylizację na święta. Będzie to sukienka z cekinami, więc do niej dojdziemy zaraz. W tym filmiku dużo wzięłam topów, odzieży takiej górnej, mało sukienek, bo tylko dwie, płaszcz, kożuch, dwie puchowe kurtki wspaniałe, do których też przejdę zaraz. Ale generalnie dużo bluzek, także takich przydatnych rzeczy, do których mogę naprawdę wymyślać multum stylizacji. Zaczniemy od czegoś cieplejszego na początek. W ogóle w tym filmiku większość rzeczy pokażę Wam po prostu zbliżenie na rzecz zamiast stylizacji, bo niektóre jeszcze muszę poprasować, dopiero je wyjęłam jakby z torby. Wszystko będzie na moim profilu pokazane na WBroilo, więc możecie później zerknąć. Na początek mamy tutaj ciepły kożuch, dosyć krótki, taki sięgający, ja wiem, do połowy pupy, ale bardzo niespotykany, bo w szarości <clears throat> zwykle znajdujemy takie trochę jak po babci, takie brązowe, często są czarne, a w takim kolorze jeszcze nie spotkałam. To, co jest w nim ciekawe, to tutaj ma takie klamry z przodu chowane, więc nie jest to jakieś grube guziki ani na suwak. Żaden pasek taki w talii. Jedyne paski, jakie ma, to tutaj w kieszeni mam schowane. Dwa z klamrą paski takie na rękaw ku dołu, tutaj przy nadgarstku. Ja uważam, że lepiej by było bez tych pasków, dlatego je zdjęłam. Wtedy jest taka klasyczna forma i mimo, że nie ma paska w talii, to sobie sama dobiorę pasek, bo jednak przy takim kroju luźnym wolałabym jednak się spiąć, tak jak robię to często przy marynarkach, To dodaje trochę szyku, jeżeli możemy tą talię podkreślić. Więc szczególnie fajnie będzie wyglądał do skórzanych spodni, do jaśniejszych jeansów beżowych czy białych. No i oczywiście do czerni, no bo wiadomo, to tak neutralnie by było do wszystkiego. Następnie również trzymamy się tych takich zimniejszych form, więc mamy tu płaszcz wełniany, bardzo długi, w takim jakby jodełce, w wzorze brązowo-czarny. <clears throat> Świetny, bo jest w takim kroju Max Mary. Ma tutaj pasek na talię, bez ślubek, ale to nie szkodzi. Można się fajnie spiąć z przodu. Klamry takie tutaj na rękawach ku dołu i dwa, nie, przepraszam, guziki dwurzędowe i kieszenie z przodu dwie. Więc to mogę założyć i do sportowego obuwia, mogę założyć kozaki do kolana do tego, czy mokasyny, zależnie od pogody. Ja bym powiedziała, że to jest taka wczesna jesień, przedzimowy styl, no bo teraz jest jednak za zimno na takie coś, niezależnie co bym założyła pod spodem, ale jesienno-zimowa taka rzecz, przejściowo-sezonowa bym to nazwała. Świetny kolor, świetny kolor. Takiego jeszcze nie miałam, zwykle są czarne, albo właśnie szare, a w brązie ciężko jest znaleźć coś tak fajnego, także bardzo się z tego cieszę. Będę musiała uważać, żeby mole nie zaatakowały, oczywiście. No i to tyle, jeśli chodzi o takie jesienne rzeczy. Teraz przejdę do wszystkich bluzek. Tutaj na pierwszy rzut mam coś ze świetnego materiału. Wybaczcie, że nie jest uprasowane, tak jak mówiłam, dopiero to wszystko wyjęłam. Jest to fajny materiał, taki grubszy splot, troszkę taki swetrowy, jakby taka dzianina swetrowa, bardzo przyjemny w dotyku. Często z tego materiału są serie w sieciówkach typu loungewear, gdzie kupujemy wtedy set topu i spodni, czy kardiganu, jako taki z trzech elementów składający się zestaw. Więc polecam Wam szukać takie proste kroje właśnie do noszenia w domu. Ten top akurat na pewno będę nosić do jeansów, do spodenek latem. Nawet powiedziałam, że bardziej na wiosnę, bo trochę grubszy materiał, ale świetny kolor, taki właśnie miętowy, zielony. To nie jest tak, że ja całkowicie stronię od kolorów, ale jednak wolę, jak są troszkę takie mdłe, bardziej przygaszone. W ten sposób mogę łatwiej dobrać do wszystkiego, co mam w szafie. Zdaje się, to jakaś skandynawska marka, ale podoba mi się tu, że nie ma żadnych guzików, jest po prostu otwarty kołnierz. Więc tak jakby taka polówka. Jedyne, co ma z tyłu, to taki element dekoracyjny, takie kółko metalowe na karku. Bardzo fajny design, mogę to łatwo wsadzić do spódnicy czy do spodenek, także na pewno będzie często grane. Tak na szybkiego, następna rzecz to jest zwykły t-shirt, zdaje się tak z H&M-u, ale też właśnie z lumpeksu. Taki do noszenia po domu, czy jakiś wypad letni szybki. Tutaj Never Let Me Go na plecach, czyli taki tekst. Stronię często od koszulek z tekstami czy z logo. Jeżeli jest jakaś marka, którą lubię, no to owszem, wtedy Logo będę dumnie nosić. Tym razem jakoś tak spodobało mi się font, ta czcionka tego tekstu z tyłu, również na kieszeni z przodu, więc <clears throat> jest to coś na pewno i na sportowo, <clears throat> i pod marynarkę w takiej formie eleganckiej też mogłabym założyć, także taki t-shirt nie zaszkodzi. A tutaj jest taki bezrękawnik, bokserka, dosyć długa, ale bez problemu i tak mogę ją wsadzić w spodnie. Takich koszulek naprawdę możemy mieć multum, szczególnie, że takiej akurat szarej nie miałam jeszcze. Fajnie jest uszyta, jest taka slim, dopiero jak się ją założy, to tak właśnie się dopasowuje do ciała, ale na wieszaku jest taka dosyć kusa. W ogóle ten lumpeks, gdzie chodzę w Łodzi, jeden z tych dwóch, na ulicy Wojska Polskiego. Tak, zdaje mi się, żebym nie pomyliła. <laughs> Bo jest na ulicy Piłsudskiego i na Wojska Polskiego. Te dwa odwiedzam zawsze w Łodzi. Niemniej jednak w jednym z nich zawsze są marki skandynawskie, więc nigdy nie można stamtąd wyjść z pustą ręką. Naprawdę często się znajduje takie klasyki właśnie. Następną rzeczą, również nie będę o tym dużo mówić, bo to jest zwykły long sleeve, biały, ale weekday, więc jak widzę metkę weekday, to co to by nie było, zawsze skradnie moje serce. Uwielbiam tą markę, jest bardzo dostępna, a często jest tak, że ma ciekawsze rzeczy niż typowe sieciówki typu H&M czy Reserved i tak dalej. Także taki biały top, czy mogę nosić go w domu, do piżamy, czy mogę jako podspód po cokolwiek. Takich trzeba mieć basiców dużo. Od kilku lat zmieniłam swoją mentalność, jeśli chodzi o swój styl. Naprawdę patrzę teraz na rzeczy, które wiem, że bez zastanowienia będę mogła rano złapać i założyć. Przestałam się jakby fokusować na rzeczach takich jedynych w swoim rodzaju, dlatego że wtedy to jest takie ograniczenie się do danej stylizacji i zakładamy wtedy tą rzecz tak samo za każdym razem, a chodzi o to, żeby kupić rzecz tanio, wyglądającą drogo, którą możemy założyć po prostu do wszystkiego i wtedy wiemy, że to był udany zakup, tak? Bo co nam z rzeczy, które leżą w szafie i czekają na okazję, która tak naprawdę często nie przychodzi. Dobra, następną rzeczą to bardzo lubię, to też jest jakaś Scandi marka. <clears throat> Pisze, że made in Denmark, jakiś Focular, nie wiem do końca co to jest, ale wszystko co duńskie też przykuje moje oko, więc to jest taka fajna, taka papierowa tekstura materiału, taka jakby satyna, troszkę taki prążkowany efekt, owszem, nie wypracowany, także przepraszam za to znowu. Troszkę taki wycięty dekolt z tyłu na szyi. Fajne rękawy, bo tylko tak jakby takie kółka wycięte.
Przez to osiągamy taki jakby boxy shape, czyli taki kształt kwadratowy, bym powiedziała, ale to nie szkodzi, bo można ją wsadzić w spodnie. Luzem też świetnie będzie wyglądać pod warunkiem, że nosimy coś obcisłego dołem. Czy to będzie spódnica, czy spodnie, to już zależnie, co byście woleli. Ale kolor, tekstura, kształt, wszystko się tu zgadza i na pewno będzie często zakładane, czy wiosną, czy latem. Luźne takie kroje są świetne na upał. Trzymając się jakby tej barwy beżów, brązów, mamy tutaj następny t-shirt, też o tym nie będę dużo mówić. Bardzo taka grubsza bawełna, świetna w dotyku. Kapal, znamy wszyscy tą firmę, też świetnie jako gatunkowo rzeczy mają. Więc też to, co mnie przykuło w tym, to kolor, bo wiem, że do niebieskich jeansów, do czarnych spodni, do spodenek, no po prostu mogłabym wymieniać i wymieniać. Trzeba mieć w takich właśnie tonacjach. Następną rzeczą w tej tonacji jest bezrękawnik swetrowy z domieszką kaszmiru, zdaje się, jest bardzo, bardzo miękki. Bardzo fajna rzecz, uważam sama w sobie, będę nosić jako bezrękawnik. Mogłabym założyć long sleeve pod spód lub koszulę, złoty naszyjnik czy kolczyki do tego i świetnie. Ten kolor jest taki bardzo elegancki, jaki ciuch by nie był w takim odcieniu, zawsze wygląda świetnie i wydaje mi się, że to większość urody pasuje ten odcień, taki camel, jak to powiedzieć po angielsku, wielbłądzi kolor, ale często jest tak, że takie kamizelki są troszkę takie oversize, za duże, szczególnie jak są vintage, to tak jakbyśmy wzięły od taty, a jednak ta jest fajnie dopasowana. Ładny taki typowo damski krój. Następnie przechodzimy do kilku rzeczy czarnych. Akurat z krótkim rękawem mam trzy propozycje. Mam tutaj taki crop top z H&M-u. Mógłby być lepszy jakościowo, jeśli chodzi o materiał. Wiemy, jak to jest taka dzianina rozciągliwa, cienka, typowo H&M, tak, z Divided. Ale wzięłam ten top dlatego, że brakowało mi takiego zwykłego crop topu, który mi zastąpi jakby taki większy stanik pod marynarkami, bo tak wiadomo, że staniku nie założymy, a jak jest taka późniejsza wiosna, prawie lato, to już możemy zakładać takie topy do spodni z wyższym stanem i pod marynarkę, więc to wygląda świetnie. Wiadomo, teraz po świętach musimy się wziąć za brzuszki, żeby móc takie <laughs> okazy nosić. Także myślę, że jak poćwiczę, to na pewno do tego wrócę. No i coś, co jest dla mnie naprawdę zaskoczeniem, bo to jest pierwsza rzecz, jaka nam wpadła z kolegą tam w oczy, jak byliśmy na lumpeksach. I traf chciał, że idę na koncert tego zespołu, z mężem idziemy za rok, więc może z Was też są fani Swedish House Mafia, ja uwielbiam ich od lat. Więc to, że znalazłam tą koszulkę, to już jestem w pełni gotowa iść na koncert. Jest to z ich poprzednich tras koncertowych, One Last Tour, ale no po prostu Oryginalna koszulka koncertowa, bardzo się cieszę z tego, więc na pewno, na pewno założę na koncert i nawet przez to, że mają takie fajne logo i czcionkę, myślę, że to założę też poza koncertem, jako po prostu taki street style na co dzień. No i ostatnią taką z krótkim rękawem czarną rzeczą to jest jakby ażurowa, wygląda jak z siatki, t-shirt taki gruby, więc raczej bym to zakładała tylko latem, bo tego typu materiały nie wyglądają za dobrze, jak nosimy long sleeve pod spodem. Także tym bardziej, że jest to krój w serek, tak zwany V, więc ciężko by było coś założyć pod spód z dekoltem pod szyję. Ale jak widzicie, można było założyć pod to właśnie czarny stanik, czy ten crop top, który właśnie Wam pokazałam, czy kostium kąpielowy czarny pod spodem. Także mimo, że to jest taki grubszy materiał, to wszystko takie trochę ażurowe, bardziej mi się kojarzy z latem, więc myślę, że w te wakacje na pewno to założę. Teraz przechodzimy do dwóch takich long sleeve'ów, potem swetry. Mam tutaj long sleeve taki w górskim stylu marki Brandsdal, norweska marka, taka górska. To, co mi się spodobało oczywiście, to te przeszycia kontrastowe overlockiem, tak jak widzicie w mojej marce VARJE Studio, tak jak mam na sobie tą bokserkę. Uwielbiam tego typu detale, także połączenie tej czerni i beżu gra świetnie. Mogę do tego założyć leginsy, kurtkę puchową i śniegowce i idę na stok. Także bardzo się z tego cieszę, na pewno będę zakładać na zimowe wakacje. I kolejną rzeczą to jest coś, co będę przerabiać lekko, ale to, co mi się bardzo spodobało, to to, że to jest taka bluzka na guziki, trochę przypominająca marynarkę, ale to, co zrobię na pewno, to wstawię grubsze poduszki na ramiona, bo aż się prosi, żeby trochę uwydatnić ten kształt. Tutaj przy dekolcie jest taki kwadrat, bardzo kobiecy. Uwielbiam, jak bluzki mają taki kształt, czy sukienki. Także bardzo mi się to podoba. Jest też taliowane, niespotykane, ale jak widać, to jest H&M Collection sprzed wielu, wielu, wielu lat, bardzo vintage. Nawet po metce widać, że to jest jakby początki marki H&M. Dosyć spory rozmiar, bo 42, ale jak zakładam, to nie szkodzi. Nawet bym troszkę spięła to w talii, żeby jednak bardziej trzymało sylwetki. No i tak, myślę, że wszycie poduszek tutaj zdziała. Są poduszki, ale bardzo małe, aż się prosi, żeby były trochę większe. Przejdziemy do dwóch swetrów. Mam tutaj taki jeden czarny półgolf, troszkę jak męski, ale ma tak mięciutki materiał, świetny, że po prostu aż się chce to nosić. Bardzo, bardzo jestem z tego zadowolona. Mi nie przeszkadzają większe swetry, często biorę od męża. Mogę to zarzucić na ramiona. Latem też fajnie służy do spodenek, po prostu cienki bezrękawnik pod spodem, czy właśnie kostium, tak jak wspomniałam wcześniej.
Taki widzicie lejący materiał, bardzo miękki, świetny. Więc to w każdym sezonie będzie grane na pewno. A kolejną rzeczą to śmiesznie, bo w pierwszym lumpeksie, w jakim byłam, był podobny sweter, ale taki prążkowany, pod szyję i ten kołnierzyk był taki trochę biedny, więc bardzo się cieszę, że nie wzięłam tego pierwszego, bo w kolejnym tylko za 3 zł znalazłam 100 razy lepszy. Jedyne, co w nim zmienię, to tutaj, jak widzicie, są guziki od środka. Zrobię taką chapkę jakby po środku haczyk. To jest zdecydowanie lepsze w takim kroju, bo nie ma tu guzików na zewnątrz, więc ten odpruję, tutaj dam haczyk i będzie taki, jak widzicie, otwarty tutaj dołem i górą. A u góry ten kołnierz zawsze zdobywa moje serce. Uwielbiam te swetry na suwak z takim dużym kołnierzem. Także to na pewno na zimne wieczory wiosenne czy letnie, do lnianych spodni, czy do takiej sukienki białej pod spodem lnianej. Po prostu pełno, pełno możliwości. Do czarnej znaczy czarnej na ramionczkach sukienki też. Mogłabym wymieniać i wymieniać, ale kolor i krój tego swetra jest genialny. Bardziej oczywiście na sezony cieplejsze, chociaż na jesień też na long sleeve dałoby radę. No i przejdziemy do dwóch akcesoriów teraz. Tu jest taka jak z kanwasu, jak z płótna torebka. Powiem Wam, odkąd noszę torebkę taką małą od Ani Kuczyńskiej, czarną. Noszę ją non-stop. Teraz oczywiście jak są zimne sezony, stronię od takich torebek jasnych, to zostawiam bardziej na wiosnę i lato, ale tą Anię Kuczyńską czarną noszę i noszę. Ona jest z podobnego materiału jak to, więc jak to zobaczyłam, to będzie świetna alternatywa na cieplejsze sezony. To, co było tutaj z przodu, taki kwadrat jakby kolorowy, niebiesko-czerwony, logo marki, jakiejkolwiek to jest. Odprułam ten kwadracik, no bo tak troszkę się rzucał w oczy, wolę, żeby torebka była neutralna. Także widzicie, jest dosyć pojemna. Nie ma tu żadnych kieszonek ani suwaków, no trudno, w Kuczyńskiej mojej też nie ma i mi to wcale nie przeszkadza, więc zawsze można wsadzić kosmetyczkę lub cokolwiek. Kosztowała, nie wiem, około 5 zł, jakoś tak, w ogóle uwielbiam ją, uwielbiam i wiem, że do wszystkiego będę nosić. Coś bardziej aktualnego, bo szalik. Wsadziłam go do prania i taki teraz troszkę się mi zbiegł, ale mimo wszystko jest dalej długi. Fajny kolor, właśnie taki bardzo jasny, kremowy. Mogę się tak opatulić, proszę bardzo. Lekkie frędzelki na dole, klasyka. Bardzo mi się podoba, bo lekko raz można się owinąć i tak wisi z tyłu z płaszczem, to jest świetny motyw. Także polecam mieć takie dłuższe szaliki. Wstawię Wam tutaj zdjęcie szalika firmy Joseph. Zdaje się, on był taki w paski, ale bardzo, bardzo długi. Strasznie mi się to spodobało. No marka jest dosyć droga, ale Generalnie jak widzicie takie długie, długie szaliki, to warto brać i nie zakręcać ich multum razy, tylko może z raz czy dwa, żeby tak wisiał dla bardziej dekoracyjnego efektu, jak nosimy z długim płaszczem, to świetnie wygląda. Wchodząc dalej, mam tu jedną spódnicę i dwie sukienki. Spódnica jest taka swetrowa, długa, bo taka do połowy łydki i również tutaj coś przerobię, bo trochę mi się nie podoba, że ma tutaj te guziki, są niepotrzebne do niczego, to jest tylko niby forma dekoracyjna, ale będę z tego rezygnować, bo tutaj wystarczy, że jest ten szew z przodu, który idzie tak ukosem i to jest jakby wystarczające podkreślenie sylwetki, mam wrażenie. Fajne jest, bo jest z wyższym stanem, mięciutki materiał, niegryzący, więc teraz na taką zimę, jaka jest, chcąc założyć spódnicę, to po takie sięgać będzie świetnie. Do golfu czarnego, do koszuli białej i kozaki takie do kolana będą super z tym, więc bardzo się z tego cieszę. Jak widzicie, dużo jest beżów w tym haulu. Poniekąd już niektórymi tymi rzeczami się szykuję na cieplejszy sezon, na który będziemy bardzo czekać niedługo, więc już sobie zrobię taki jakby karton, który będzie czekał na kolejne filmiki wiosenne. No i przechodząc do dwóch sukienek. Jedną już widzieliście w poprzednim filmiku, więc zaraz do niej dojdę. A tu mamy taką idealną letnią. Kiedyś, kiedyś, tak z 10 lat temu, bardzo często nosiłam ten krój sukienek, bo bywały dużo razy na lumpeksach. Teraz jakoś mniej znajdowałam ten krój, a to, co mi się podoba, że ma po całości guziki, taliowana tutaj z materiału takiego bawełnianego, bardzo przyjemna w dotyku, świetny kolor, coś pomiędzy brudnym różem a beżem. Bardzo przypominająca styl różowego wybrzeża, tak w południu Francji. Nic do tego, tylko założyć fajne okulary i torbę taką właśnie letnią. I jesteśmy gotowi. Do samych japonek też świetna opcja, do sandałków na obcasie, więc wiem, że to będzie jedna z moich ulubionych na nadchodzące wakacje rzeczy. No i tutaj też z tego lumpeksu, gdzie były skandynawskie marki, to jest też świetne, bo zwykle w cekiny znajdujemy albo kolorowe rzeczy, albo czarne cekiny, albo złote. Tutaj mamy w takim beżowym odcieniu kremowym cała sukienka w cekiny, troszkę już to takie sznurki się mi tutaj odznaczają, więc musiała to zawiązać, żeby cię nie popruło. Wiadomo, że to jest bardzo delikatna rzecz, więc tak jestem w szoku, że coś tak delikatnego przetrwało w lumpeksach. Ale widzicie tutaj z poprzedniego filmiku wstawię Wam stylizację, jaką miałam na sobie. Uwielbiam to i to też nie musi być kojarzone tylko ze świętami, z Sylwestrem. Jak najbardziej można to założyć na jakiś wypad ze znajomymi, czy do knajpy, czy na czyjeś urodziny. No po prostu nie ograniczajmy się, że cekiny są tylko i wyłącznie na noworoczne okazje, że tak powiem. Jest to firma jakaś Love Copenhagen. No więc tak jak Wam mówię, jak słyszę cokolwiek duńskie, czy to jest rzecz domowego użytku, czy moda, to zawsze przykuwa mój wzrok. Uwielbiam mentalność Duńczyków, jeśli chodzi o design czegokolwiek, bo są po prostu mistrzem w tym temacie i ta sukienka jest też mistrzowska. O ile mi się nie znudzi i nie zniszczy, to będę ją trzymać jeszcze na head head do przodu. No i na koniec mam dwie kurtki, znaczy jedna kurtka, jeden płaszcz puchowe. Jedna jest z ASOS, druga jest całkowicie vintage, też skandynawska, więc pokażę Wam to na początek. W końcu znalazłam idealny czarny puffer, bo przed świętami patrzyłam przez internet na różne firmy, już sama nie wiedziałam nawet, co zamówić. Brałam ten North Face, który widzieliście w filmie Szafa kapsułowa na zimę, <clears throat> ale to też jest logo, to nie jest taka klasyka, klasyka. A tutaj zero żadnych tutaj srebrnych dodatków, tylko po zapięciu nie ma nic, co by się rzucało w oczy, tylko jest całkowicie czarny, na naturalnym puchu, ogromny. I tego zawsze chciałam od moich pufferów, żeby były takie wielkie, szczególnie po zobaczeniu kolekcji Balenciagi, to myślałam sobie, muszę znaleźć takie kurtki. Znalazłem ją, uwaga, za 70 zł. To jest po prostu nic, jeśli chodzi o tak porządnie wykonaną kurtkę. Od środka ma kieszonkę, więc to jest super. Tu ma boczne kieszenie z przodu, ściągacz na dole, żeby uzyskać taki właśnie pufferowy kształt. Niby rozmiar M, ale to jest naprawdę spora kurtka, więc spokojnie i facet by w to wszedł. No ale generalnie jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, bo w końcu na lata, lata do przodu mam idealny puffer. Patrzyłam, wiecie, na różne firmy. Jedna była taka z Rosji. Nie pamiętam dokładnie nazwy, spróbuję to znaleźć dla Was, może w opisie filmiku, ale koło 900 zł kosztowała i ja wiem, taka ogromna z kapturem. I jak widzę takie rzeczy w lumpeksie, to naprawdę odechciewa mi się patrzeć na inne marki, bo wiem, że zawsze coś znajdę, ale też z drugiej strony to jest właśnie w tym ta taka <laughs> radość i adrenalina, że nie wiemy, co znajdziemy i możemy być bardzo pozytywnie zaskoczeni. Więc to był, powiedziałabym, największy zaskok tego wyjazdu, ta kurtka. No a następna przy okazji też wisiała obok, której nie mogłam nie zauważyć. I tak, w ogóle takie parki zielone kojarzą mi się trochę z taką modą angielską, no bo jak będąc tam tyle lat, ile mieszkałam, to się naoglądałam tego, jak Angielki się ubierają i nie do końca mi się to podobało, no bo te futro zawsze było takie jakieś wymechacone. Nawet nie patrzyłam na tego rodzaju kurtki czy płaszcze, tak? Ale jednak jak tą zobaczyłam, jest ASOS, praktycznie nienaruszona, jak nówka sztuka, to naprawdę przykuło moją uwagę. Założyłam i się świetnie w tym czułam, jest bardzo ciepła. Ogromny futrzany kaptur, więc w góry też będzie świetna opcja. Tutaj ma taką kieszonkę na rękawie, więc to postaram się odpruć. Tak samo te guziki z przodu też mogłyby nie być, sam suwak by wystarczył.
Więc zobaczę, czy da się jeszcze nad nią popracować, ale generalnie do jasnych botków, traperów to będzie świetna opcja. Już wiem, że mojej mamie się spodobało, także jeżeli ja nie będę nosić, to na pewno <laughs> moja mama skorzysta też. Ale kolor jest świetny, taki mdły, tak jak widzicie, nawet płaszcz klei się do reszty rzeczy, które zebrałam. I owszem, do tego, co mam w szafie, jeżeli oglądaliście moje poprzednie filmiki, to takie neutralne kolory uwielbiam. I to w sumie by było wszystko. Nie jest jakiś przeogromny haul, ale rzeczy, które naprawdę, naprawdę będą noszone i im częściej jeżdżę na takie wyjazdy, a to jest naprawdę mniej niż kiedyś, tym bardziej patrzę właśnie, żeby to było coś, na czym mogę polegać, kolory, do których będę wracać, a nie impulsywnie brać rzeczy, które po prostu chwilowo myślę sobie, o wow, jakie wyjątkowe. Bo takie wyjątkowe rzeczy potem trafiają na strych, bo ile razy na co dzień mamy takie wyjątkowe okazje, więc lepiej brać bezpieczne kroje, kolory i multisezonowo patrzeć na ubrania, czyli coś, co możemy nosić na każdy sezon. Więc to by było na tyle. Szykujcie się na następne filmiki. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Dziękuję za oglądanie. Dajcie suba, łapkę w górę i do zobaczenia w następnych. Dzięki. Pa!